Cześć, z tej strony Grafzero, vlog literacki. Moi kochani, dzisiaj taki specjalny short, krótki, naprawdę krótki. Chciałem wam powiedzieć, że jest nas już pięć tysięcy. pięć tysięcy subskrybujących kanał Grafzero vlog literacki. Dlatego stwierdziłem, że ta piątka już jest przekroczona, jest już przekroczona na tyle, że raczej mniej nie będzie. W niedzielę prawdopodobnie około dwudziestej trzydzieści, możemy się wstępnie umówić na dwudziestą trzydzieści, będzie live, będzie taki właśnie luźny live. Porozmawiamy sobie ogólnie o książkach, bez na razie narzucania żadnego tematu, nie to, że tylko dla patronów, tylko jakby dla wszystkich, no bo ponieważ w końcu te pięć tysięcy do czegoś zobowiązuje, ale była też taka ciekawa propozycja tutaj od Mirka, żebym pogadał trochę o, o kanale, o samym kanale, co się przez te osiem dziewięć lat, bo mniej więcej gdzieś tyle istnieje, działo. Więc dobrze, więc dobrze, będzie też o kanale. A jeżeli mielibyście jakieś propozycje książek, które według Was powinienem przeczytać, to napiszcie mi o nich w komentarzach. Jeżeli ich się zbierze dostatecznie dużo, to może zrobimy na wizji nawet jakieś losowanie i wtedy po prostu postaram się gdzieś te książki jak najszybciej umieścić w moim planie. No i co? To by było na tyle. Zapraszam w niedzielę o dwudziestej trzydzieści. Mam nadzieję, że mi gardło nie wysiądzie do tego czasu, ale trzymajmy kciuki. Myślę, że nie. Grafzero, vlog literacki. Do zobaczenia.